Dzień dobry Państwu, witam na kanale Rejentura. W dzisiejszym materiale chciałbym Państwu powiedzieć na temat zrzeczenia się spadku czy praw do spadku. Jak to zrobić, proszę Państwa? Często przychodzą do mnie klienci i mówią na przykład, że no oni by chcieli zrzec się spadku tam na mamę, na siostrę czy na kogoś tam jeszcze innego. Co wtedy zrobić? Jak to ma się do tego, co przewiduje prawo? Proszę Państwa, więc zrzec spadku to się można tylko w ten sposób, że spadek można odrzucić. To wtedy jest się traktowanym tak, jakby się po prostu nie dożyło chwili otwarcia spadku. Jednak odrzucając spadek, jeżeli mamy dzieci, a w spadku wchodzi coś, jakieś aktywa wchodzą, nieruchomości, pieniądze, cokolwiek, co ma jakąś wartość majątkową, to jeżeli my spadek odrzucimy, to w nasze miejsce wejdą nasze dzieci. A w ich imieniu, jeżeli są małoletnie, to spadku nie odrzucimy już tak łatwo, bo jeżeli mamy małoletnie dzieci, to na odrzucenie spadku będzie potrzebna nam zgoda sądu rodzinnego. Ja nie widzę powodu, dlaczego sąd rodzinny miałby wydać zgodę na odrzucenie spadku, w którym są jakieś aktywa. To by było z krzywdą dla małoletnich dzieci i sąd na takie rozwiązanie na pewno nie pozwoli. Więc nie da się tak zrzec spadku w każdej sytuacji. Oczywiście, jeżeli nie mamy zstępnych, nie mamy dzieci, wnuków, chcemy się zrzec spadku, to będziemy traktowani tak, jakbyśmy na moment otwarcia tego spadku po prostu, mówiąc krótko, nie żyli. Więc można to odrzuceniem spadku zrobić. Można, proszę Państwa, a nawet należałoby o tym pomyśleć wcześniej. Czyli jeżeli osoba spadkodawcy żyje, to należałoby zawrzeć taką umowę notarialną o tym, że ja po tobie na przykład dziedziczył nie będę. I to wtedy ma skutki takie, jakie chcemy osiągnąć. Na przykład mamy kilkoro dzieci, przychodzą ludzie, często klienci, rozmawiamy, co zrobić, jak zrobić te sprawy sukcesyjne, jak to sobie uregulować, bo coś chcemy dać za życia, coś chcemy dać po śmierci i teraz jak to zrobić skutecznie. Więc istnieje taka forma w polskim prawie przewidziana, że my możemy zawrzeć umowę o zrzeczeniu się dziedziczenia. Na przykład ja umawiam się ze swoim ojcem, bo on mi już za życia tyle dał, że już więcej to mi dać nie może, bo ma jeszcze jakieś tam inne dzieci, prawda? I ja się z nim umawiam, że ja nie będę po nim już dziedziczył, że ja nic z tego majątku, który on po sobie zostawi, nie chcę i nie będę tego brał. I taka umowa wymaga zachowania formy aktu notarialnego. Oczywiście ona jest skuteczna, o ile zajdzie ten skutek, to znaczy jeżeli ja umrę pierwszy, no to wiadomo, że ta umowa skutku mieć nie będzie. Natomiast jeżeli dojdzie do dziedziczenia, to jest warunek, to ja wtedy nie będę dziedziczył, bo się po prostu zrzekłem, mówiąc krótko. Ale to trzeba robić za życia, bo później to można tylko spadek odrzucić, albo można go przyjąć i ewentualnie w drodze działu spadku swoją część przeznaczyć innemu spadkobiercy. I tylko w ten sposób. Ale żeby tak z góry, to trzeba za życia ze spadkodawcą taką umowę zawrzeć, bo później, tak jak mówię, albo odrzucamy, czyli prawo traktuje nas tak, jakbyśmy nie dożyli otwarcia spadku, ewentualnie możemy spadek przyjąć i podzielić się nim w taki sposób, że my nie dostaniemy z tego spadku nic, bo ktoś weźmie po prostu naszą część. Ale to musimy zrobić już na etapie działu spadku. Jeżeli oczywiście nie zrobimy tego umową o zrzeczenie się dziedziczenia. Mówiąc krótko, jeżeli przychodzi osoba, ona jest spadkobiercą i mówi, że się zrzec chce spadku, bo nie wiem, na rzecz swojego brata, bo poczuwa się, że ona już za życia to dostała dużo rodziców, przykładowo, no to wtedy możemy jej zaproponować: albo bierzesz ten spadek i później się nim dzielisz tak, że brat bierze twoją część, albo możesz spadek odrzucić. Ale jeżeli masz dzieci, to te dzieci twoje będą powołane, a jeżeli tam są aktywa, to w imieniu dzieci nie odrzucisz, no bo każdy decyduje za siebie, jak jest pełnoletni, a jeżeli jest małoletni, no to decyduje sąd rodzinny. A sąd rodzinny nie wyda zgody, jeżeli tam coś wartościowego jest w tym spadku, bo to byłoby z krzywdą dla małoletniego, a sąd ma się kierować przede wszystkim dobrem dziecka. Więc proszę Państwa, tak czy inaczej prowadzi nas do tego, że musimy ten spadek podzielić. Szanowni Państwo, jeśli uważacie, że materiały prezentowane na kanale Rejentura są w jakikolwiek sposób wartościowe, pomocne, to proszę Państwa, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie poszczególne materiały, dodajcie swoje komentarze, dodajcie swoje uwagi. Będziemy bardzo wdzięczni za każdy komentarz, za każdy like, za subskrypcję. Bardzo dziękuję.